Tak, i znowu po raz kolejny. Za chwilę znowu po raz kolejny, bo znowu coś ci nie pyknie.
Od kilku tygodni w Londynie występują wyjątkowo mroźne warunki pogodowe. Tamiza zamarzła, ale sytuacja nadal znajduje się pod kontrolą. Jednak transport zaopatrzeniowy z benzyną miał wypadek. W pobliżu Tower Bridge wybuchły pożary. Kilku ludzi zostało rannych. Ugaś pożary i zapewnij opiekę ofiarom wypadku.
Witam was, Zack, i rozpoczynamy drugą misję w Emergency dwa tysiące dwanaście. No to bierzemy wóz z armatką wodną i każemy mu gasić ciężarówkę, która uderzyła w most.
Mam drogę. Natychmiast. W tej akcji dostępne są nowe pojazdy ratownicze.
E, drugi wóz z armatką wodną bierzemy po to, aby gasił tar-, e, Tower Bridge, e, a wóz z drabiną, e, będzie gasił nam, e, też Tower Bridge, tyle że na większej wysokości.
Wóz z armatką wodną i wóz z drabiną pozwolą ci gasić większe pożary. Wóz z drabiną pozwoli ci także gasić pożary na większych wysokościach. Radiowóz może przetransportować dwóch policjantów do obszaru działań.
E, no i co?
Do gaszenia pożarów na większej wysokości musisz zastosować wóz z drabiną.
Bierzemy policjanta, e, dajemy mu megafon, klikamy, żeby ludzie nam, e, tutaj podeszli.
Ma on większy zasięg od wozu z armatką wodną. Najpierw musimy usunąć gapiów ze strefy zagrożenia. Każ policjantowi wysiąść z radiowozu i daj mu megafon.
Biegnie, r-, po-, e, zalecam bieganie powoli, ponieważ, e,
Każ policjantowi podejść do gapiów na moście. Następnie kliknij na policjanta prawym przyciskiem myszki.
gapie mogą się łatwo pogubić.
Gapie pójdą za policjantem. Zabierz ich z drogi. Tak jest.
No i policja już nam nie jest potrzebna.
Ruszam.
E, no to tak.
Co jest? Natychmiast.
Wysiadamy stąd, e, wszystkimi i strażakami zaczynamy brać te osoby,
Tak, ruszam. Zajmę się tym. Tak?
które tam leżą w pobliżu tej ciężarówki.
Zajmę się tym.
Nie jest zalecane podchodzić lekarzem i sanitariuszem do ognia.
Słucham. Ruszam. Słucham. W drogę. Słucham. Ruszam.
Słucham? Zajmę się tym.
No i my już rozpoczynamy leczenie rannych.
Słucham. Ruszamy. W drogę. Tak. Ruszam. Słucham? W drogę. Okej.
Dobra, połóż go tu.
Natychmiast.
No i strażacy już nam są niepotrzebni.
Tak. W drogę.
Musimy jeszcze chwilę poczekać, bo nie można brać osoby.
Tak.
Wóz z drabiną przekierujemy, żeby pomógł trochę armatką wodnym.
Co jest? Tak. Zajmę się tym.
Dobra, bierzemy osobę i do karetki.
Ruszam.
I leczymy już kolejną osobę.
Słucham? Do roboty.
Czerwony pasek oznacza siłę ognia. Yy, tu, jeśli przechodzi na biało, to znaczy, że yy, ogień się gasi. Przez, yy, no wiadomo, w tym przypadku akurat straż pożarną. Przyspieszę czas, oczekując na karetkę.
Udało ci się odzyskać kontrolę i ugasić pożary. Bardzo dobrze.
Karetkę już od razu dam tam, żeby nam podjechała.
W drogę. Tak.
I my już leczymy kolejną osobę tutaj z sanitariuszami.
Zrozumiano.
Weźmiemy tą. Straż pożarna nam już ugasiła wszystkie pożary.
Słucham.
Więc teraz już nam tylko pozostają ludzie. I ponownie, oczekując na karetkę, przyspieszam czas.
Słucham. Ruszamy.
Eee, no i tak, już,
Ruszamy.
już mamy ponownie karetkę.
Natychmiast. Co jest? W drogę. Natychmiast. Ruszamy. W drogę. Słucham.
No i ostatnia osoba już jest transportowana do karetki.
Ruszamy.
Kiedy karetka opuści teren, będzie koniec naszej misji.
Nie można.